Yo, siemanko, z tej strony Matino osiemdziesiąt osiem i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcineczku na moim kanale. I gram sobie w Pixel World dzisiaj. To mój świat. Ała, poczekajcie. Okej, już. O. Tu lepiej dać chyba. Macie zostawić subskrypcję i łapkę w górę oraz dzwoneczek. I ze mną dzisiaj jest Anienka i jakaś... Nie mogę czytać niku. Muszę tak zrobić. Mangle jeden, coś tam, coś tam. Ich nie będzie słychać, ale będą pisały. Ała, utknąłem tu, ale już nie utknąłem. Dobra. Nie wiem. Pokażę mój domek wam, jak ktoś nie widział odcinka z Pixel World, to teraz wam pokazuję, jaki mam domek. Tu mam tajną bazę, znaczy no nie jest tajna, ale trochę jest tajna. Tutaj jest przejście, tutaj jest skarbiec. Idziemy teraz do mojego schronu. Na przykład to jest schron przed przerwą techniczną, albo czasem się bawię z innymi, czy jakaś katastrofa idzie, czy coś tam. Dobra, więc teraz...
Dobra, to teraz idziemy tu, tu mamy jakiś rysuneczek, skądś tam, nie pamiętam, tu, to, tu jest winda. Okej. Hmm, co ja w ogóle miałam w tamtej skrzyneczce, to tam stoi. Hmm, hmm. Aha, no to teraz to mogę sobie zabrać. No bo już mam miejsce w moim plecaczku. Więc już sobie zabiorę to. Okej, zabrałem. Yy, trochę zmieniłem mój świat, to jest początek. Tu jest to. Okej, tu jest do bitwy, ale naciś... Okej, nie wiem, co się stało. Chyba nic się nie stało, ale okej. Tu jest sklep. O tu, jak chcecie zobaczyć mój świat, oto tu jest nazwa Mati osiemdziesiąt dwa. Hmm, tu są nowe bloczki właśnie w Pixel World. Tu są kaktusiki, tu jest trampolin. O! Anienka coś dołożyła, no bo ja tego nie wkładałem, nie wkładałem, więc ona to dołożyła. Sprawdzę ceny. dwadzieścia pięć złotych, tanio bardzo, ale no okej. Wody chyba nie zabiorę. No, nie zabiorę wody. Tutaj też jest winda. Tam na górze są motylki. O, idziemy do motylków. Okej, idziemy teraz do motylków. Czemu oni tak chodzą za mną? Chyba chcą być nagrani na filmie. Oj, poczekajcie, muszę podłączyć laptopa, bo już mi ekran odrobinkę zgasł. Okej. Tutaj jest sklepik, tu jest, nie wiem, czy jakaś, no, jakiś tam pomieszczonko. Tutaj jest lawa.